Witajcie w kolejnym przeglądzie Zjawisk Niewyjaśnionych. Dziś będzie różnorodnie, bo opogadamy o tajemniczym odkryciu, o którym ostatnio jest bardzo głośno. Powróci również temat ludzi cienia, ale i dziwnych poczynań niezwykle bogatych ludzi na Ziemi, którzy być może szykują się na coś mrocznego. Przypomnimy też informację o człowieku, który posiadał zdolność widzenia kolorów. W odległej części stanu Utah w U S A doszło do zdarzenia, które z pewnością na długo zapisze się w pamięci osób interesujących się zjawiskiem U F O, kosmitów czy nawet filmów fantastycznych. W czasie liczenia owiec odkryto tam pośród czerwonych skał bardzo dziwną srebrną konstrukcję, mierzącą około trzech metrów. Od razu internautom skojarzyło się to ze słynną sceną z filmu dwa tysiące jeden Odyseja Kosmiczna, gdzie widzimy tajemniczy monolit i małpy. W filmie mamy kilka różnych epizodów, od czasów małpich przodków ludzi, aż do człowieka, który wyrusza w przestrzeń kosmiczną, by odkryć tam coś niesamowitego. Biuro Bezpieczeństwa Publicznego w Utah skomentowało całą sprawę, wyznając, że nielegalne jest instalowanie konstrukcji lub sztuki na tych terenach bez ważnego zezwolenia i to niezależnie z jakiej planety pochodzisz. Ludzie, którzy znaleźli ten monolit, nie chcą jednak zdradzić lokalizacji dziwnego obiektu, gdyż panują tu bardzo niekorzystne warunki i jakiś zapalony badacz może zrobić sobie krzywdę, idąc do monolitu. Faktem jest jednak, że pojawiają się już filmiki ludzi, którzy zlekceważyli ostrzeżenie i szukali monolitu, znajdując go dość szybko. Monolit można też odnaleźć na Google Earth. Warto wspomnieć, że na zdjęciach z dwa tysiące piętnastego roku jeszcze nie było tej konstrukcji, jednak ujęcia Google Earth z dwa tysiące szesnastego już pokazują, że monolit jest. Czy tajemnicze znalezisko to efekt artystyczny fana filmu, a może ma jakiś związek ze zjawiskami niewyjaśnionymi? Jak myślicie?
Nie ma co ukrywać, że im jesteś bogatszy, to jesteś bardziej szanowany. Kiedy jesteś szanowany i bogaty, obracasz się często wśród ludzi, którzy często wiedzą więcej, bo sporo z nich realnie ma wpływ na działanie danych państw i oni również znają wielu bogatych ludzi, którzy czasami zdradzą im coś więcej. Nic więc dziwnego, że często patrzymy, co takiego robią miliarderzy i wyciągamy z tego wnioski. I nie tylko jeśli chodzi o własne życie, ale i przyszłość. Według danych z dwa tysiące dziewiętnastego i dwa tysiące dwudziestego roku liczba okrętów podwodnych, które zostały zakupione, miała wynosić od piętnastu do dwudziestu pięciu sztuk. Dane, które dotyczą zamówień, które zostaną przygotowane na dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok, pokazują jednak, że ta liczba ma się zwiększyć i to dwukrotnie, a być może zwiększy się to jeszcze bardziej. Łodzie podwodne na dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok zamówiło już wielu bogatych ludzi. Roy Heidra z holenderskiej firmy U-Boat Works wyznał, że ostatnio coraz więcej ludzi chce, by ich jachty wyposażone były także w łodzie podwodne. Wśród nabywców tych łodzi ujawniono nazwisko rosyjskiego przedsiębiorcy i polityka Romana Abramowicza, czy prezydenta Zjednoczonych Emiratów Arabskich. Głównie ci ludzie wybierają model Nemo, warty po przeliczeniu na polski nominał około trzech milionów złotych. Te łodzie mogą nurkować na głębokość około dziewięćdziesięciu metrów z tylko dwoma osobami na pokładzie. U wielu osób informacja o nagłym kupowaniu łodzi podwodnych przez bogatych ludzi wzbudziła dość sporo kontrowersji. Niektórzy obawiają się, czy przypadkiem do Ziemi nie zbliża się coś, o czym wiedzą tylko ci bogaci i ci wpływowi ludzie. Czy nie nadciąga potop, a może to po prostu jakaś nowa moda na łodzie podwodne. Smutna prawda o programie Kuchenne Rewolucje. Link do filmiku na ten temat w opisie. Ludzie cienia to tajemnicze istoty, które czasem ma widzieć każdy z nas. Chodzi tu o zdarzenia, gdy kątem oka dostrzegamy dziwny cień. Gdy jednak próbujemy zobaczyć, co to jest, cień znika. Nie wiadomo tak naprawdę, czym są ludzie cienia. Niektórzy uważają, że są to ciała astralne, które posiada każdy z nas i w czasie snu często nasz astralny odpowiednik wychodzi z fizycznego ciała, by podróżować po różnych planach. Oczywiście nie wiadomo jednoznacznie, kim są ludzie cienia. Mogą to być równie dobrze duchy, a może i coś zupełnie innego. Rodzina z Nowego Jorku od dawna twierdzi, że w ich domu dzieją się dziwne rzeczy. Ich syn wyznał, że był duszony przez jakąś ciemną postać, a w pomieszczeniach od dawna czuć zapach siarki. czwartego października przy ich domu kamera zarejestrowała coś naprawdę dziwnego. Sami zobaczcie i dajcie znać, co o tym sądzicie.
Neil Harbisson to trzydziestotrzyletni mężczyzna, który urodził się z silnym zaburzeniem daltonizmu, jakim jest całkowite życie wyłącznie w czerni i bieli. Człowiek postanowił jednak, że zupełnie nie godzi się na takie funkcjonowanie i wynalazł specjalne urządzenie pozwalające konwertować wszelkie kolory na dźwięk. W ciągu następnych trzech lat Neil nauczył się, jaki dźwięk kojarzony jest z daną barwą, dzięki czemu jest teraz praktycznie zdrowym człowiekiem. Teraz po tych spektakularnych efektach trzydziestotrzylatek chce pójść ze swoim urządzeniem jeszcze dalej i nadać mu możliwości na przykład tłumaczenia smaku jedzenia. Neil jest zapalonym sympatykiem ruchu transhumanizmu, który dąży do polepszenia kondycji, zdolności i zmniejszania ograniczeń człowieka przez dodanie do jego ciała technologii i tworzenia tak zwanych cyborgów. A wy co sądzicie o takiej ideologii? Smutna prawda o programie Kuchenne Rewolucje. Link do filmiku na ten temat w opisie.